Byłem przekonany, że mi się upiecze, ale niestety nie. Wszystko za sprawą pszczółek z Sharebee. Karol Stróż, dziękuję za nominację i oczywiście podejmuję wyzwanie, ale tylko i wyłącznie ze względu na cel. Także mój challenge. Bigel Tupac Guru przewracają się w grobach, słysząc w bit wciśnięte moje sity słowa. Artysta ze mnie żaden, nie znam się na rapie, ale ludzie dziś cierpią przez COVID dziewiętnaście. System wymięka, biznesy padają, tylko dzielni medycy wciąż zachrzaniają. Lekarze, pielęgniarki, ratownicy salowe, ja wam z tego miejsca ślę wielkie love. Zamiast kwiatów wiązankę słowną od ludzi dostajecie, w jakim my cholera żyjemy świecie. Wpłata jest na propsie, nie bądź żyła sknera, się pomaga, klikaj, nie czekaj już teraz. Mamona rzecz nabyta, koleżanko, kolego, w biznesie dziś się liczy kompletnie co innego. Czas na restart totalny i zmianę myślenia, redefinicję waszego prostego spojrzenia. Tu liczą się wartości, nie w słowach, a czynach. Zamiast kasy człowiek, tu się kupy trzyma. Wewnętrzny empatomat odpal dzisiaj w sobie, dobro wraca, pamiętaj, liczy się człowiek. Gdy twój okręt przecieka, gdy tonąć zaczynasz, pamiętaj, że masz zespół, a w zespole siła. Angażuj, doceniaj i pytaj o zdanie. Skup się na potrzebach, strategię dostaniesz. Kryzys to egzamin dla każdego lidera. Gdy tylko zaliczysz, duma cię rozpiera. Więc zostaw z tyłu wszystkie czarne myśli. Gdy przestaniesz działać, nic się nie ziści. Polityczne przepychanki, prezesura, cenzura. Niech się we mgle schowają, bo to teraz bzdura. Dziś nieważne są targety, panie i panowie. K P I-em naszym niech będzie nasze zdrowie. Na zdrowie, no właśnie. I teraz czas na moje nominacje. Igor Klaja za niezłomność, którą pokazuje w kryzysie. Maciej Panek, rodzinny biznes w trudnej sytuacji, ale Maciej śpiewa, więc ma predyspozycję. Małgorzata Bieniaszewska, bizneswoman, która nie boi się wyzwań, więc mam nadzieję, że i moje podejmie. Oraz Katarzyna Franczak-Sito. Rapowane Montessori może być całkiem ciekawe. I jest jeszcze nominacja zagraniczna, specjalna. Nassim Nicolas Taleb, autor Czarnego Łabędzia i Antykruchości, lektur obowiązkowych na dzisiejsze czasy. Mam nadzieję, że was uszy za bardzo nie bolały.